Za tym jest, tu.
Czekaj, bo muszę się uda.
Dostał. Co masz kurwa trzydzieści dwa lata i boisz się ciemności?
O kurwa! O!
Nie pier...
Ty, ktoś się skrada. A to ty.
Jeżeli chcesz, kochani. A ja z pepeszki, jeb, jeb, jeb. No obojętnie jaki. Patrz, jak on się... Patrz, on z tym Mosinem stoi jak kurwa taki ten. Odjebie go.
<laughs> Ruszył się. Dobra, idziemy.
Dzisiaj ojciec ci gada, że dziękuję ci za zainteresowanie.
Tak, jeden taki, jeden taki. Gdzie kurwa są?
Dobra, jest chujnia, na razie nie ma lutów.
Idę na niebieski po lewej.
Okej. Iśkla!
Ja ci zaraz kurwa dam iskrę.
Pamiętajcie, że robimy też misję przy okazji, nie?
Mhm.
Nie, nie no, co ty?
<laughs> No co ty, tato?
Cii, kto biega?
Ja.
Co? Ja z Kubą. Spoko.
O!
Strzela?
Mhm.
Prawa strona.
Chyba ktoś nie z nas.
No nie. Ja jestem przy, wiesz, przy kontenerach tam od lewej, od niebieskiego.
No dobra. No i teraz idziemy na te skośne kontenery. Znaczy kurwa hangary.
Ja jestem przy niebieskim aucie.
Garaże. Okej.
O, S K S. W tym aucie ciężko...
Jesteś przy...
W tym aucie...
Wawer, jesteś przy niebieskim tym, tak?
No, tak, tak, tak.
Dobra.
W tym aucie się cięż, często bronie widzę, le-, respią. Wybiegacie? Dobra.
No Krzychu chyba.
Tak, nie. To co, hangary, nie?
No tak. Dobra, Wawry już chyba. Nie, czy jeszcze tam idziesz lutować.
Idę tu tylko na lewo.
Dobra.
Kamczyk, gdzie ty jesteś?
No tutaj idę do ciebie teraz.
To ciii. Lewa strona.
Mhm.
Tam jest kaw.
No.
Pierdolony kutas.
Dobra, odjebałem go chyba.
Dobra, ja mam do czerwonego kluczyk.
No okej.
I stamtąd mogę posnajpić.
Mhm.
No tam cię, ale ty zajebiście go pilnujesz, kurwa. Skrzynka i chuj, nie?
<laughs> No tu nie ma w ogóle ryzyka jeszcze. Jeb w te drzwi.
No! Już!
Chuja tu jest, kurwa.
Kurwa, dało mi taśmę, czajcie bazę. Kurwa, kombinerki, ciurs. Nie ma po co tego otwierać w ogóle, takie śmieci. <laughs> Karta graficzna, karta graficzna, karta graficzna, karta graficzna, chuja.
Idę, idę na chwilę do ojca, pilnujcie więcej.
No dobra.
O kurwa, spierdalaj.
Nie krzycz proszę, Krzysztofie, na mnie, dobrze?
No. No.
Doładowuje się, kurwa, Achtung.
No.
Ty chodzisz?
Tak, tak, to tylko ja.
Co? Kubę? Kuba, ojciec powie, żeby na chwilę przyszło. Dobra, to ja tutaj zobaczę, czy ktoś jest na tych, na garażach.
Mhm.
Bo mam takie zbliżenie, nie? Teraz na tej lunecie.
Masz bicie stąd nawet?
No.
No kurwa.
Jak się zbliżał celownik?
No nie, ja to na bocznym myszy. Ty to będziesz miał inaczej, na zapewne. Chyba że idziemy na tory i z torów będziemy oglądać, co się dzieje.
Dobra.
Ja potrzebuję magazynku.
Ja potrzebuję w sumie ammo. P S-y albo najlepiej to igolniki, kurwa. Tu jest jeszcze skrzyneczka, tam pobiegnę. Chuja tu jest. Dobra, idziemy dalej.
Kurwa, jakieś gówna daje tylko.
Maur, gdzie jesteś?
Jesteśmy w niebieskiej budce na prawo, jak się wychodzi.
Jestem już prawie pełny.
Mhm.
To idę przez wagon. Będę patrzył przez pociąg.
Dobra.
Dobra, gdzie wy kurwa jesteście, do chuja?
Przy przewalonym wagonie.
Aha, dobra, widzę Walery.
Nic tam nie widzę na razie.
Chyba można tam przyraszować trochę.
Jest, lata tam ktoś. E, leciał przez garaż, nie wiem, czy to był gracz czy skaw.
No, dobra.
Śmigło.
Dobra, ja lecę po skrzynkę.
Czyli coś tam jest, no.
Ja lecę po skrzynkę sobie jak coś.
Mhm. Ja obczaję sytuację.
Ale widziałem, że na lewo przebiegał. Ale to mógł być skaw, ale nie jestem pewien. Ale chyba gracz, bo nie wraca. Skawy zawsze...
Mhm.
Chyba że zagrowany skaw.
O kurwa.
To skaw.
A to, to do kogo walił?
Został rozjebany. No nie wiem właśnie, on do mnie strzelił raz chyba. To za ma, ktoś potrzebuje to za do misji.
Nie, już to wykonałem. Chyba że Krzysiek.
Dobra. Jestem na garażach, nie odpierdolcie mnie.
Nie, nie potrzebuję. Dobra.
Ja cię nie widzę na razie. O dobra, teraz cię widzę.
No wpierdalam se.
Latasz koło... Byłeś koło Nyski, nie?
No.
Lewa strona. Jestem przy czołgu, to ja. To ja.
Okej, okej, dobra.
A ja przebiegam dopiero.
A to jeszcze soczek, to ten fiacik ma tu.
No dawaj.
A i pójdziemy na budowę, tam otworzymy Wawerowi ten kontener.
Mhm. Jest.
Doładujże. To cię tędy pójdziemy, to będzie bliżej.
Chcesz.
Słyszę, coś się szura po prawej. To był skaw gracz chyba. Ale nie mam pewności.
Dobra, nie mam staminy.
Okej. Kurwa, już mi brakuje ammo powoli. Znaczy no, mam, ale do doładowywania. Kurwa, jeszcze tu gdzieś.
Mi się wydaje, że od drogi.
Nie wiem, gdzie jest ta kurwa.
Jest u mnie, tutaj chodźcie.
No już.
Na budowie?
Mhm.
Cisnę, cisnę. Za murem.
Może przy drugiej bramie na dole, wiesz gdzie. Tu no.
Gdzie wy jesteście, bo ja nie widzę was.
Usłyszysz za chwilę nasze strzały. Bo doje, dopierdalamy skawa teraz. Tylko go kurwa znaleźć nie umiemy.
E, na moście jest.
Że tak go słychać?
Wiesz, że prawie ci głowę odstrzeliłem, boś się kurwa mi wrył.
Aha, dobra. <laughs> Dobrze wiedzieć takie informacje.
To jesteś ty, Kamcie, tak? Dobra.
Ja biegam teraz tam w, na ulicę wchodzę, to ja. I coś strzelało z tyłu. Także chodźcie lepiej tę misję zrobimy.
No.
Gracz! Nie tak blisko siebie, ale...
Granat!
Uwaga, tam jest ciągle. Rzucił mi granat!
Trochę mnie porani.
Dobra, żyję. Podchodzę do cysterny. Za tym jest, tu.
Czekaj, bo muszę się uda.
Dostał.
Mam go, kurwa!
Ty go kurwa nie masz, ja go mam, rozumiesz? Tam ktoś jeszcze chyba jest.
Na, na, na plecach jeszcze.
A, rozjebał mnie.